Baw się. Zmęczyłeś się? <laughs> Idź sobie, napij się, tak, napij się tam, napij się. <laughs> Ale dajesz, ale dajesz, wow, coraz lepiej ci idzie. No, coraz lepiej. Już się zmęczył, a tamten cały czas nażera. Bierz krokodyla, bierz, bierz krokodyla, tak, bierz go, bierz go, bierz go. <laughs> A to będzie jednak samiczka. To będzie kolejna niunia. <laughs> No.